Cześć, witajcie. To już prawie ponad rok <laughs> upłynął, jak nie byliśmy z wizytą w szklarni, także dzisiaj nie pada, nie ma jakichś dźwięków, które by zakłócały moją opowieść, także zapraszam na film. Dzisiaj sobie zajrzymy do szklarni. Przez ostatni tydzień czy dwa ciągle padało. I zobaczymy, w jakim stanie są roślinki. Jak widzicie, temperatura 18 stopni, wilgotność 99. No dosyć ciepło jest dzisiaj, jest tak ni to słonecznie, ni to pochmurnie. Także też roślinki wyglądają w gorszym lub lepszym stanie, zależy. Już kolokazja Coal Miner się budzi do życia. Tu widzę ślady ślimaków. No to roślinka jednak, która przyszła z zewnątrz, także można się spodziewać tutaj jakiejś interwencji. Papryczkę to jeszcze zbierałem gdzieś grudzień, styczeń. Z papryczką się udało w tym roku, a że ona jest ta ostra, także dużo jej nie trzeba. Tu są echme. Tu jest właśnie taka ciekawostka, bo z tego, co oglądałem na różnych poradnikach, że matczyna roślina po przekwitnięciu obumiera. No i ja jakoś tego tutaj nie widzę. To jest ten kwiatek, który został generalnie, a matczyna roślinka się trzyma całkiem dobrze, także nie wiem, ile prawdy w tych opowieściach, bo jak widać ma się dobrze i znowu <laughs> się wymyka z doniczki. Ja nie wiem, ile tu jest w tej chwili. Raz, dwa, trzy, cztery z matczyną rośliną widzę. No i tu też widzicie następne. Także ja tutaj po poprzednim rozdzielaniu tych roślin wydałem tam znajomym, tak jak widać tutaj chyba z 3 sztuki, 3 albo 4, już nie jestem pewien. A mimo wszystko w tym roku znowu będzie ilość zbliżona do poprzedniego sezonu, także ciężko mi tu powiedzieć. Tutaj awokado, te górne liście wyglądają trochę nieciekawie, no ale zobaczymy, jak to będzie w przyszłości, bo roślinka jako tako się trzyma. Także w tym roku jej znowu zmienię chyba podłoże. Dodam jakiś granulowanego obornika, że myślę, że będzie dobrze. Tutaj moja kolekcja palemek, to jest karłatka w większości tutaj. A tu jak widać Dragon Fruit już mają tutaj po 4 czy 5 cm. Tam gdzie niegdzie kiełkują nowe. Kordylinka coraz większa. No tu jeszcze muszę przyznać, że w tym roku temperatury, które panowały u mnie w szklarni, gdzieś tak w przedziale grudzień do lutego, no to w grudniu widziałem 1 stopień się zdarzyło. Natomiast największa temperatura to było 43 stopnie, a jest to spowodowane tym, że, to powtarzam wiele razy, Szklarnię ułożyłem pod drzewem, także jeżeli jest na przykład pogoda słoneczna, to w sezonie to drzewo wypuszcza liście i wtedy ma jak gdyby taką naturalną osłonę szklarnia. Natomiast styczeń, luty to tych liści nie ma i te promienie słoneczne docierają z pełną intensywnością, także stąd taka temperatura 40 stopni w lutym. Także przy stawianiu szklarni warto sobie właśnie przemyśleć takie rzeczy. Ja myślę, że gdzieś właśnie jest godzina 12 w tym kierunku mniej więcej, gdzie patrzymy teraz. Także po 14 już jest szklarnia osłaniana przez właśnie drzewo i przez liście. I to było zrobione z premedytacją, także warto takie rzeczy zaplanować, żeby potem nie mieć temperatury po 50-60 stopni w szklarni, bo jest to możliwe. Taki przypadek miałem właśnie w filmie pod tytułem Gablota Śmierci. Jeszcze szklarnia nie powstawała, ja już sobie tam próbowałem sadzić jakieś roślinki. Kany powoli budzą się do życia. Jak widać, większość roślin nie jest nawadniana, są nawadniane bardzo skromnie. To widać po prostu po liściach. Jeżeli roślinka, te liście się skręcają, no to diametralnie brak im wody. No ale pamiętajmy, że to jest szklarnia, tu jest wilgotność 99. Wydaje mi się, że mogą sobie pobierać wodę z otoczenia, tak jak widzicie tutaj na przykład. Się woda skrapla, no roślinki sobie to zbierają mimo wszystko, nie? Tu są moje traszki. W szklarni, jak widać, one już wybiły. Normalnie już się takie fajne, duże robią. Tutaj jest mój cykasik. No to już 2 sezony jest chyba też ze mną bodajże. Się robi coraz większy. Natomiast tam na trzecim planie to jest ta antybrówkowa roślina, kurczę, mięta bodajże. Tak. Fikusy, mimo że podlewałem je bardzo rzadko, radzą sobie bardzo ładnie. Cały czas się tutaj gdzieś rozwijają na boki, a tam wydaje mi się, krecik sobie zrobił legowisko, także że będzie eksmisja w tym roku, jakieś równanie ziemi i tak dalej. No ale niestety, jak stawiałem szklarnię, to nie brałem pod uwagę kreta. Nie? I tutaj też może to być uciążliwe dla niektórych osób, ale z drugiej strony ja tu też nie mam roślin wkopanych, tylko w doniczkach, także nie jest to jakąś aż wielką przeszkodą, no poza tam może nierównością terenu, jak dla mnie. Huta cytrynka, która jest z nami od początku, jeszcze przed szklarnią, ona już chyba ma 5 sezonów tutaj, jak widać, ona sięga już prawie 2 metrów, nie? Tam ta wyższa gałąź. Awokado tak troszkę brzydkie się zrobiło, trochę podsuszone, ale też wymienię mu doniczkę, także potem myślę będzie dobrze. O Maurelasa miałem propagować w tym roku i w końcu Stanęło na tym, że nic nie zrobiłem w tym względzie, także jak widać się wybija. Już zaczyna powoli startować z liśćmi. A tu już jest ten mój ice cream. Także jak widzicie, liści też nie przycinałem. Bardzo dobrze zniósł ten sezon. Bardzo fajnie roślinka wygląda. Tutaj był, o, tutaj jest odnóżka. Zobaczymy, czy odnóżka da radę. Tutaj natomiast Sumatrana Zebrina Royo, ona na razie wygląda nieciekawie. Zobaczymy, czy ruszy, z tego względu, że zanim ją wstawiłem do szklarni, to miałem tutaj taki tydzień deszczu i nie wiem, czy to po prostu nie zaszkodziło. Deszcz, wiatr przewracał, po prostu nawet tam połamał niektóre ten. No zobaczymy, czy ruszy, czy nie na wiosnę. O, na ten czas wygląda nieciekawie, no ale to tak to jest. Te rośliny, które w zeszłym roku zniosły ciężko, zimuję je w domu, a coś innego wyskoczyło. No tak to bywa, nie? No jest cytrynka pomarańczowa, awokado. To awokado wygląda lepiej od tamtego. A tu jest to podwójne awokado, które obciąłem w zeszłym roku, gdyż po prostu no, roślinka poschnęła, wyglądała nieciekawie. W tym roku jak gdyby jest, wygląda to o wiele lepiej. A tu jak widzicie turysta. Także znowu wraz z sezonem się zacznie sezon na ślimaki, ale do zwierzaków już <laughs> jestem bardziej przyzwyczajony. Tu następny Maureli. Też w tym sezonie wymienię mu zawartość doniczki z tego względu, że w zeszłym sezonie tego nie zrobiłem i było widać różnicę z nawozem, bez nawozu. No ale tak to jest, jak człowiek nie zawsze czas znajdzie albo mu się nie chce. Alokazja sumo, alokazja jak to na zimę to wypuszcza kwiatki. <laughs> Standard taki. Także myślę, że większość roślin w tym sezonie będzie miała zmienianą ziemię. No i tutaj mój najlepszy sposób to jest obornik bydlęcy granulowany. Nie ma problemu, że spali korzenie czy cokolwiek. Nic się z tymi roślinami nie dzieje. I to już testowałem na oborniku granulowanym kurzym, jak i krowim. To zależy akurat, czego nie ma w sklepie. Kupuję to, co jest. <laughs> Tak to bywa. Jeżeli uważacie, że moje opowieści są interesujące, to ja Was zapraszam do subskrypcji kanału. No i pozdrawiam, życzę miłej niedzieli i do zobaczenia w następnym filmie. Pa. C'est quoi ça?
Souris? Non, c'est un pompon. <laughs> Je la prendrai pas dans la main.